Wszyscy czekają na te zawody cały rok. Najbardziej widowiskowe biegi sztafetowe. Czterech zawodników w sztafecie, dwóch biegnie stylem klasycznym, dwóch stylem łyżwowym.
Zaczynamy ostatni dzień Mistrzostw Polski. Jedziemy!
Zarąbiście!
Seniorów,
A Z S A W F Katowice, złoty medal w sztafecie.
seniorek,
N K S Trójwieś Beskidzka, gdzie zdobyliśmy złoto w sztafecie.
młodzików
N K S Trójwieś Beskidzka. Wygraliśmy Mistrzostwa Polski w sztafetach.
i młodziczek.
U K S Regle Kościelisko. Wygraliśmy Mistrzostwa Polski.